Hej, witam Was serdecznie. Szalony tydzień z grami Play to Earn na kanale Rekin Biznesu. Dzisiaj mamy aplikację stepn, czyli omówię wszystko na temat kupowania, zarabiania mm, i uczestnictwa w pewnym tutaj przedsięwzięciu, który ma propagować sport, tak? Czyli e, ma propagować ruszanie się, a przy okazji będziemy zarabiać sobie tutaj e, kryptowaluty o nazwie G S T, bo jak zobaczymy, mamy na górze swój wallet, mamy trzy tokeny tam wymienione, G S T, G M T i Solana, tak? A zacznijmy od samego początku, co to w ogóle jest stepn. stepn to jest aplikacja, którą pobieramy ze sklepu Google Play i dzięki niej możemy kupić sobie swoje buty i możemy dzięki chodzeniu, bieganiu lub szybkiemu chodzeniu zarabiać pieniądze. Jak to wygląda, moi drodzy? To jest mój but, jakbyście chcieli, mogli sobie zobaczyć. Nazwa jaki jest, to jest jogger, bo buty dzielimy i to Wam pokażę w sklepie. Dzielimy na joggery, runnery i walkery, tak? I teraz po kolei. Walker służy do chodzenia w granicach jeden przecinek sześć kilometra na godzinę. Co to oznacza, moi drodzy? jeden przecinek sześć kilometra na godzinę. A więc jeżeli przekroczymy prędkość poruszania się powyżej sześciu kilometrów na godzinę, no to aplikacja nie będzie naliczała nam tych tokenów G S T, tak? Czyli jeżeli ktoś chodzi sobie wolno, a średnio idzie się, jak ja sobie sprawdzałem, idzie się około cztery i pół kilometra na godzinę wolnym, wolnym krokiem, trzy i pół, cztery i pół, tak można przyjąć, to powinien sobie kupić takie buty walkery, tak? Czyli buty do chodzenia. Następną opcją, którą możemy sobie zakupić w sklepie, są joggery, tak? Czyli buty poruszające się w przedziale od czterech do dziesięciu kilometrów, a więc e, trzeba by było używać tutaj te, te joggery wtedy, kiedy chodzimy dosyć szybko. Mm, I ostatnim rodzajem butów mamy runnery, czyli buty do biegania od ośmiu do dwudziestu kilometrów na godzinę. I teraz, jakie ma znaczenie to ten przedział kilometrów na godzinę? Otóż, moi drodzy, jeżeli otwieramy aplikację Nie pokażę Wam tego, bo nie mogę wystartować, bo mam tam wtedy zużywa się energię. Jeżeli odpalamy sobie aplikację, to tam mamy taki licznik, który jest od zera do dwudziestu, tak? I w zależności od jaki but mamy założony, mamy taki zielony przedział, czyli na przykład jeżeli poruszamy się w przedziale tutaj, wezmę to, wytłumaczę Wam na walkerach, bo będzie najlepiej. Jeżeli mamy jeden przecinek sześć kilometra na godzinę, jeżeli poruszamy się od trzech do czterech i pół, pięciu, to tam jest taka zielona strefa i wtedy najwięcej liczy nam G S T-ków, tak? Czyli mm, nie poruszamy się za wolno, nie poruszamy się za szybko, poruszamy się stałym, średnim tempem i to ma znaczenie. Wtedy naliczane są w sposób optymalny te punkty, czyli te tokeny G S T. Jeżeli aplikacja wykryje, że poruszasz się za szybko, po prostu nie będzie liczyła Ci G S T-ków, albo jak będziesz poruszał się za wolno, również nie będzie liczyła Ci G S T-ków. Jest to dobre, dlatego że nie można oszukiwać w tej aplikacji. Nie da się oszukiwać w tej aplikacji. I bardzo, bardzo fajnie, nie da się również biegać na przykład na bieżni w domu, bo G P S wykrywa poruszanie się i musi ono być zmienne, tak? A więc jeżeli stoimy cały czas w miejscu i byśmy biegli, no to niestety nie będzie to nam naliczane. Następną istotną rzeczą w kupnie butów, tak? Co jest? A więc mamy tutaj atrybuty, jak widzicie, attributes, mamy efficiency, lucky, comfort i release. Żeby to przetłumaczyć, to pierwsze to jest efektywność, drugie to jest szczęście, trzecie to jest komfort, a czwarte to jest e, zużycie. I co te e, atrybuty nam dają? Moi drodzy, jeżeli mamy e, efektywność na największym poziomie, no to więcej nalicza nam e, tokenów G S T, tak? Lucky daje nam możliwość wypadnięcia skrzynki, e, kiedy chodzimy, tak? Skrzynka zawiera też gemy, skrzynka zawiera mm, gemy, chyba przede wszystkim gemy. E, I mamy komfort, e, przyczynia się to do komfortu e, użytkowania buta i na końcu mamy e, użycie, czyli jeżeli mamy większe tutaj ten parametry użycia, tym mniej zużywa się nam ten but. But, jak widzicie, posiada swój level i posiada swoje shit mint, shoe mint, czyli można powytłumaczyć to tak, że Shoe Mint, e, każdego buta można połączyć z drugim butem, e, siedem razy, jak widzicie, tak? Do siedmiu razy. E, I, e, te buty były, e, sze-, mintowane już dwa razy, tak? Po dwa na siedem. I teraz, e, jeżeli ktoś od razu sobie tu pomyśli, że sobie nakupuje tych butów, e, nie wiadomo ile, mm, i będzie mintował i zarabiał. Moi drodzy, e, jedna kluczowa tutaj, e, rzecz. Mm, żeby zdobyć, em, jeszcze ważna rzecz, e, pokażę tu na samym początku Wam. E, o, wyszedłem z tej aplikacji. E, żeby, mamy tutaj, dw-, żeby chodzić w ogóle, korzystać z tego, z tej aplikacji, trzeba mieć naładowaną energię. Żeby otrzymać dwa, dwa energii, czyli pełny ten zakres mocy, potrzeba jest dwadzieścia cztery godziny praktycznie, no bo tam niecałe dwadzieścia cztery godziny. E, zużycie tych dwóch energii, e, równa się, z, każdy but ma inaczej, ale mniej więcej równa się, mm, zależy też to na jakim to jest levelu, tak? Równa się mniej więcej przejściem, przejściu około, e, kilometra trzysta, kilometra dwieście na, na tych butach. Zresztą zaraz Wam pokażę moją ostatnią trasę i zobaczycie, jak to wyglądało, ile ja przeszedłem. I nie da się, e, tej energii, e, podnieść, dopóki nie ma się więcej butów na, e, koncie. Jeżeli kupimy drugie buty, i tak nie dadzą, nie dadzą one nam więcej możliwości energetycznych. E, dopiero zakup trzeciej pary butów daje nam, e, powiększenie tej, e, mocy energii o dwa, czyli mamy razem cztery. Ale żeby można było rozmnożyć, e, buty, trzeba mieć dwie, dwie pary, e, znaczy dwa buty, tak? Czyli jeden but i drugi but. I teraz, e, od razu wytłumaczę o tym mintowaniu. Jeżeli mamy buty, można podzielić na trzy, na cztery kategorie. E, I to zaraz Wam pokażę. How to play. Przejdziemy sobie. Tu mamy opisane wszystko w aplikacji stepn. Zobaczcie, a jeszcze mamy trainery, e, buty uniwersalne. Przepraszam, cztery rodzaje. Trainerów Wam nie pokazałem, e, bo one są najdroższe. Trainery to są buty do wszystkiego, czyli jak se kupisz but trainer, to możesz albo chodzić, albo bie-, szybko chodzić, albo biegać, albo coś innego, więc to jest but uniwersalny. Zobaczcie, mamy tu po-, pokazane, ile dostajemy, e, G S T-ków za jedną energię, czyli jedna energia cztery G S T-ki na walkerach, jedna energia, e, pięć, e, G S T-ków na, e, joggerach, jedna energia, mm, sześć, e, znaczy na runnerach sześć, a na trainerach to w zależności je-, jak będziemy pokonywali ten dystans od czterech do sześciu. I teraz, e, Te buty mamy podzielone, jakbyście zobaczyli, sobie na pięć różnych e, wariantów, tak? Kanomy, Uncommony, Rary, Epic i Legendary. Najtańszymi butami są te zwykłe, te cano, common, common. Common, dlatego że one są e, tak zwane zwykłe. Uncommon to już są takie, można powiedzieć, troszkę lepsze. Rare to już wiecie, no rare to e, takie można powiedzieć lepsze niż uncommon, no epickie to już epickie, no i legendary to legendary, ale ceny tych butów są ogromnie wysokie, nawet jeżeli weźmiemy sobie na commony. Dzisiaj można je kupić po dziesięć i pół sola mniej więcej, to tak to wygląda. Na to zobaczcie, że z laki wypadają nam e, skrzynki, znaczy wypadają nam e, o Jezus, te brylanciki albo i G S T-ki, tak? I to, co ja Wam powiedziałem, tu mamy podzielone te buty na komfort, laki i tak dalej. Ale co chciałem powiedzieć, żeby rozmnożyć buty, trzeba mieć dwie, dwa rodzaje butów, tak? To jest tu pokazane, tak? Rozmnożenie takich butów, moi drodzy, na dzień dzisiejszy, tych zwykłych akan, e, e, tych szarych, e, kosztuje dwieście G S T. I jeżeli połączymy buty szare z szarymi, dają nam szare. E, więc tak to wygląda. E, I mm, trzeba sobie z tego zdawać sprawę, że jeżeli chcemy osiągnąć jakieś przez mintowanie buty lepsze, musimy mieć buta co najmniej zielonego. I również jeżeli połączymy buta zielonego z, z szarym, jest pięćdziesiąt procent, że wypadnie szary, a pięćdziesiąt procent, że zielony. A więc tak wygląda rozmnażanie butów. E, tu mamy napisane, że ten G P S, który, z którego korzystamy, bo niezbędną rzeczą jest, e, moi drodzy, korzystanie e, z G P S-u, tak? Z G P S-u i no, trzeba mieć aktywną e, kartę telefoniczną, żeby można było z tego korzystać, tak? No, żeby się połączył G P S i e, były dane komórkowe. Jeżeli ten G P S będzie słaby, no to nie będzie również nam naliczało. Musi być strong. I to jest bardzo ważne w tej aplikacji również. Jeżeli ktoś mieszka w jakichś miejscowościach, gdzie ma słaby e, ten zasięg G P S-u, czy słaby zasięg sieci komórkowej, to e, no, kiepsko to może wyglądać. Może w pewnym momencie nie naliczać nam po prostu aplikacja punktów e, i, i tak dalej. Tu jest ten e, Run Which Green Zone, czyli to, co, o czym Wam powiedziałem, że trzeba poruszać się w tym Run, Run Green Zone, bo to daje nam optymalne to naliczanie tych punktów G S T. Dobra, wróćmy teraz do tych butów, bo to jest też ważne. Moi drodzy, jeżeli sobie odpalimy tego buta, to tu na górze mamy E, E, L, E. To znaczy, że te sokety, te gniazda, które są na górze, umożliwiają nam włożenie klejnotów do nich i udoskonalenie sobie na przykład efektywności. Jeżeli będziecie kupowali swoje buty, i macie zamiar na przykład iść w jakąś stronę, czyli na przykład chcielibyście, żeby ten but zarabiał dla Was więcej, no to najlepiej wybierać sobie gniazda z tą efektywnością, tak? Czyli z E, tak jak ja sobie wybrałem, tak? Ja na razie nie mam tu włożonego klejnota, ale zaraz Wam pokażę, gdzie te klejnoty się kupuje i jak te klejnoty można, z jakich z tych klejnotów korzystać. I więc każdy ten, ten socket odblokowuje się na poszczególnym levelu, tak? Ten na pierwszym, na, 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 ten pierwszy socket można na piątym levelu odblokować i kosztuje to dziesięć G S T-ków. Po każdym chodzeniu i zużyciu energii but nam się zużywa, moi drodzy, i trzeba tu naprawić go, czyli to jest nothing to repair, czyli nie muszę teraz naprawiać. Ale średnio wychodzi tak, że jeżeli ja mam but, swojego buta najwięcej na razie na siódmym levelu, po przejściu tego i zużyciu dwóch energii jeden przecinek dziewięć G S T K jest na naprawę. Mniej więcej to tak wygląda. A więc z każdego przejścia musicie odjąć sobie od całej puli zarobku jeszcze na naprawę butów. No tak to wygląda. Za każdym razem, jeżeli wykorzystujemy energię, musimy naprawić buta. Nawet jeżeli zużycie, tą, zużycie energii będzie zero przecinek pięć e, tej wartości, która tu nam się odbudowuje, czyli tutaj ja mam jeden energii teraz na dwa, czekam do pełnego naładowania się, to i tak będę zapłacił, zapłacę za to oczywiście mniejszą ilość G S T-ków, ale zapłacę za naprawę butów. Następną rzeczą, o której ja mówiłem, no to są te sokety. Tutaj mamy możliwość levelowania swojego buta, level, i każde levelowanie kosztuje odpowiednią ilość G S T-ków i czas. Moi drodzy, to też jest ważne. To nie jest tak, że wcisnę teraz, że poświęcę siedem G S T-ków i od razu mam wylewelowane buty. Nie. To czas jeszcze do, też do tego dochodzi. Z każdym levelem ten czas jest wydłużany. czterysta dwadzieścia minut kosztuje teraz, mm, znaczy kosztuje, trwa czas wylewania, wylewelowania buta na siódmy level. Z szóstego, który mam teraz. Czyli musiałbym poświęcić czterysta dwadzieścia minut i, i siedem G S T-ków i przez ten czas nie mogę korzystać z tych butów, dopóki one się nie wylewelują. A więc też trzeba o tym pamiętać. A tu jest naprawa butów, nie muszę. Tu mamy mint, czyli połączenie dwóch butów ze sobą, a, i wtedy to kosztuje odpowiednią liczbę G S T-ków plus G M, G M T-ków. To o tym Wam mówiłem, dwieście na zwykłym. Tu mamy możliwość sprzedania swojego buta, tak? I tutaj mamy, to jeszcze jest nieczynne, i tu mamy transfer jeszcze i możemy te buty sobie wysłać.
Teraz powracając do tego, do tych zakupów butów, bo to jest też istotna rzecz. Moi drodzy, zobaczcie, dzisiaj jakbyśmy chcieli sobie kupić buty, to do biegania jest tych butów więcej, tak? No zobaczcie, dziesięć i osiem sola, dziesięć i osiem. No i tu mam pierwsze buty na przykład do szybkiego chodzenia, które ja mam, czyli joggery. Klikam sobie te joggery, patrzę, no fajne mają, bo mają na efektywność, mają na komfort i efektywność. Musiałbym za nie zapłacić w tym momencie dziesięć i osiem, no prawie dziesięć i dziewięć sola, tak? Dzisiaj sol jest po sto chyba dwa dolary, a więc wychodzi to ponad tysiąc dolarów, żeby sobie zacząć taką przygodę z tymi butami. Oprócz tego, że kupujemy buty, istnieje jeszcze sklep, który, w którym możemy sobie kupować, moi drodzy, gemy. I te gemy są odpowiedniego koloru, odpowiadają do każdego, do każdej tej rzeczy, którą mamy. Czyli mamy efektywność, mamy szczęście, mamy komfort i mamy to zużycie. I jak sobie tutaj weźmiemy confirm teraz, on wyszuka nam te pierwsze, ale ja sobie zaznaczę efektywność, bo te są najczęściej kupowane, ale są też najdroższe. Jeden taki kamyk kosztuje siedem, zero siedem czterdzieści pięć sola i daje nam dwa plus dwa do efektywności tego gema. Tak? To jeszcze też tego nie ma, to będzie w następnej aplikacji. Czyli jeżeli sobie włożę, bym miał trzy miejsca socketowe na efektywność, to dostaję plus sześć do efektywności jeszcze dodatkowo, nie rozdając żadnych punktów na dany level. Te gemy można oprócz tego jeszcze ulepszać. Ja to widziałem, poczekajcie. To chyba było, no to będzie wynajęcie. O, znowu wyszedłem, poczekajcie, to jest po... <clears throat> Tutaj, tak. <clears throat> Zobaczcie, tutaj mamy taką możliwość gemów. Tu mam moje buty. O, jest, upgrade. Zobaczcie, tutaj możemy włożyć swoje te kamienie, które kupimy albo zdobędziemy ze skrzynki i trzy kamienie o jednym poziomie dają nam możliwość zrobienia go na drugi level, ale efektywność tego jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i kosztuje to pięćdziesiąt G S T-ków. Więc możecie pięćdziesiąt chyba na pięćdziesiąt albo nawet osiemdziesiąt tylko, dwadzieścia procent na osiemdziesiąt straty. Jest to gdzieś w rozpisce, ja nie mam tej rozpiski w obecnej chwili i nie będę jej szukał, znajdziecie to na pewno w internecie. Ale można te gemy sobie podwyższać. I teraz chciałem Wam pokazać, że jeżeli ja bym sobie wziął teraz tego gema i pokażę Wam, ile kosztuje na drugim levelu taki gem, wziąłbym sobie tutaj to, Drugi level, zobaczcie, jakbym zrobił, to zobaczcie, o, zobaczcie, kosztuje to już piętnaście soli. Niedawno, moi drodzy, niedawno całkiem, nie wiem, z cztery dni temu ten kamień tutaj na drugim levelu kosztował osiem albo dziewięć soli. Dzisiaj on kosztuje już piętnaście soli. Oczywiście e, trzeba sobie zdawać sprawę, że no nie zawsze wbijemy ten drugi level, tak? No jeszcze oprócz tego trzy e, kamienie prawie po siedem i pół to daje nam dwadzieścia dwa, e, to daje dwa dwadzieścia pięć sola, e, plus pięćdziesiąt G S T-ków, które są po cztery tam z hakiem, to jest następne e, dwieście, czyli to jest czterysta e, dolarów i nie wiadomo, czy wbijemy. A jeżeli nie wbijemy, to, e, to stracimy te kamienie. Od razu Wam mówię, żeby ktoś nie był zdziwiony, że włoży trzy, nie uda mu się i będzie myślał, że mu zostaną te kamienie. Nie, te kamienie tracimy wtedy. A więc jest to pomyślane tak, żeby ekonomia rynku była sensowna tutaj. Nie da się po prostu czegoś zrobić na szybko i sprzedawać. Ale są ludzie, którzy, widzicie, wbijają i dosyć dobrze na tym zarabiają. cztery i siedem sola, cztery trzydzieści osiem jest najtańszy kamyk na drugi level. Daje nam to plus osiem już do efektywności i czterdzieści procent wartości. Tak to wygląda, jeżeli e, można by było powiedzieć e, o tych gemach. No bo często ludzie, nie, często gdzieś w filmikach nie jest mówiono o tych gemach, że można je levelować, że można wkładać je tutaj do tych naszych socketów. I teraz pomyślcie sobie, wkładacie sobie osiem, tak? Czyli wkładacie sobie osiem, osiem i osiem, to jest e, dwadzieścia cztery do efektywności jeszcze dodatkowo. No to jest dużo, tak? E, więc mm, no, gra jest fajnie pomyślana, fajnie ta aplikacja jest zrobiona, e, żeby tu po prostu inwestować pieniądze i rozbudowywać swojego buta. Co daje nam rozbudowywanie tego buta? E, ano, daje nam to, że jeżeli ta, e, podnosimy jeden level, to dostajemy tutaj te po-, points do rozdania, widzicie? I za każdy level, za pierwsze jak kupicie buta, to zależy na jakim mintowaniu, zależy, e, czy te punkty będą do rozdania, czy nie. No to mamy do rozdania punkty. Za-, ja miałem ostatnio nawet dwadzieścia punktów do rozdania. Ale za każdy level są cztery punkty dodatkowo, tak? Czyli cztery punkty sobie będziemy mogli rozrzucić tutaj, e, w tych, e, klasyfikacji, tak? Czyli, e, podbijam level, czyli jakbym teraz zrobił tutaj siódemkę, no to dostaję cz-, wy-, e, wylewelowuje mi się but, tak? Trwa to będzie czterysta dwadzieścia minut i dostaję cztery punkty. Wchodzę sobie tutaj <clears throat> na to, co Wam powiedziałem, na te punk-, na te, e, punkty i tutaj sobie dodaję po kolei, w co chcę zainwestować, czy efektywność, czy szczęście, czy komfort, czy, e, użycie, tak? Mniej więcej to tak wygląda. Teraz ktoś by zapytał się, jak rozdać te punkty, żeby było, e, jakoś sensownie. Nie ma jakiejś uniwersalnej tutaj sposobu. No, wsz-, wszędzie się mówi, że efektywność zwiększa to wydobycie tych i zdobywanie tych G S T-ków, więc mam największą, ale również trzeba p-, n-, nie zapomnieć o tym, o zużyciu, no bo będą te buty się nam coraz więcej zużywały. Komfort również podnosi pewien styl chodzenia i, i zdobywania. Na a lucky no jest to, y, związane z tym, że możemy dostawać, możemy dostać tą skrzynkę i nie musimy wydawać tych soli na zakup tych kamieni i później je włożyć do, e, tego naszego soketa, tak? A więc wszystko po-, jest tak jakby przemyślane odpowiednio do, e, strategii, tak? No, zależy, co kto lubi. Ja nie dostałem na razie żadnej skrzynki, chociaż pokonałem tu chyba pięć, e, pięć tras, pięć razy, pięć dni z rzędu. Nie wypadła mi ta skrzynka. Nie wiem od ilu trzeba mieć to dziewięć i cztery mam teraz lucky. Jak, y, zrobię sobie level, mm, to rozdam, żeby mieć powyżej dziesięciu to lucky i zobaczymy, może mi ta skrzynka, e, wypadnie i będę miał tego gema. Podejrzewam, że tych skrzynek nie jest dużo, dlatego że jakby było ich dużo, to za chwilę by te ceny, e, tych, e, kamieni spadały, e, gwałtownie, bo pojawiałoby się ich coraz więcej na rynku. Więc jest to pewnie jakoś też, e, u-, uwarunkowane jakimś szczęściem, jakimś procentem, który jest przeznaczony w grze. Teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze tą moją trasę, mm, jedną. Tu mamy hipka, tak, tu mamy efektywność. Zobaczcie, dwadzieścia siedem kilometrów przeszedłem. Mm, tu mamy total distance i tu mamy, e, wczoraj, e, dziesięć minut i czterdzieści dwie sekundy, kil-, kilometr dwieście, o, i tu mam, tutaj zobaczcie, e, przejście, e, tu mam ile pokonałem kroków, mm, i tak to wygląda i dostałem za to, e, osiem chyba i siedem, e, G S T K. Naprawa kosztowała mnie, e, jeden osiem G S T K, tak? Czyli siedem tam miałem na czysto, coś w tym rodzaju mniej więcej tak było. Ale to, e, był mój marsz. I zobaczcie, gdzie mam czerwone zaznaczone, no to było, e, slow i to mniej więcej nie liczy mi tych, e, punktów odpowiedni, e, w odpowiedniej ilości. Zielone to jest najlepsze, to fast, więc najlepiej być gdzieś mniej więcej w przedziale tego, tego żółtego, jasnego zielonego. Tak to wygląda, moi drodzy, jeżeli chodzi o chodzenie, jeżeli chodzi o trasy. No tych tras mam więcej.
pokonanych, ale miałem inne buty po prostu i te buty sprzedałem i kupiłem sobie joggery. Na początku kupiłem sobie walkery i po prostu ja chodzę szybko i te walkery nie były dla mnie, tak? Joggery efektywniej pozwalały mi zarabiać pieniądze, bo jak widzieliście, dostaje się za jedną energię pięć G S T-ków, a nie za jedną energię cztery G S T-ki, czyli za walkery. Ale to wszystko jest, mówię, indywidualnie do dobrania sobie, jaką prędkością się poruszamy, jaką chcemy się poruszać. Jeżeli ktoś biega, to kupi sobie runnery i będzie zarabiał sześć za jedną energię, tak? Albo zmusi się do biegania po prostu i, i tyle. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o buty. Co jeszcze nie powiedziałem? Ma powiedziałem o energii, a osiem osiemdziesiąt siedem ostatnio zdobyłem. Dziennie tutaj można zrobić trzydzieści pięć G S T-ków na tym levelu, mógłbym zrobić, tak? Na moim levelu. Później jest do czterdziestu, ludzie zarabiają o wiele więcej. Wejdziecie sobie tam na Discord czy na Twitter, co, to zobaczycie, ile ludzie kasy z tego po prostu y, ciągną, tak? E, tu mamy lootboxy, e, czyli jakby coś się tutaj pojawiło, to mm, pojawia nam się tutaj w, w stronie startowej. No tu mamy te moje buty, tak? E, nie mam żadnych skrzynek, nie mam żadnych gemów e, i, i, i tak to e, wygląda mniej więcej, tak? Pewnie ktoś się zapyta, e, bo zazwyczaj pada takie pytanie, czy to w ogóle się opłaca, czy to ma sens wydawać ponad cztery tysiące polskich złotych na buty, żeby sobie chodzić i e, łapać jakieś tokeny. Nie wiem, to wszystko zależy od ludzi, którzy podejmują takie ryzyko. Być może te buty za miesiąc nie będą warte nic. Jest taka możliwość. Nie wiem, e, ktoś stwierdzi, że powstanie inna aplikacja, która będzie dawała coś za darmo i będą stąd ludzie e, uciekali, nie będą w ogóle chodzić. Takich rzeczy nikt nie przewidzi, moi drodzy. I to nie jest takie pytanie, a po co, a dlaczego, a drogo, a to. Drogo nie kupuj. Nie chcesz, nie wchodź w to. No takie to jest po prostu u nas gdzieś mentalność jest taka, że jak ktoś coś zobaczy, to a, to już to po prostu jest przesada, bo to już jest gówno, to jest shit. Nie, to jest jasno i wyraźnie tutaj sprecyzowane, co daje Ci ta aplikacja, inwestując w nią po prostu. Buty zawsze można sprzedać, tak jak Wam pokazywałem. Nie spodoba Ci się, wystawiasz to na sprzedaż i sprzedajesz. A jak chodzisz, zarabiasz sobie jakieś tam G S T-ki. Tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze na sam koniec. Wejdziemy sobie tutaj. Ja wezmę, wpiszę sobie G S T token.
No i zobaczmy sobie, jaka cena jest dzisiejszego. No zobaczcie, cztery siedemdziesiąt pięć. No to sobie łatwo policzyć, że jeżeli ja zarobiłem wczoraj siedem G S T-ków, tak? E, udało mi się przejść ten dystans i dostać siedem G S T-ków, to jeżeli bym dzisiaj to chciał upłynnić, to dostanę mm, no, trzydzieści dolarów, tak? Mniej więcej, dobrze mówię? siedem razy cztery, dwadzieścia osiem, no i tu tam, no tak, trzydzieści mniej więcej dolarów e, dziennie, mniej więcej tak to wychodzi w obecnej chwili, bo jakbyśmy sobie zerknęli tutaj na trzydzieści dni, to <clears throat> nawet był powyżej pięciu dolców ten G S T token. Także tak wygląda ekonomia, tak wygląda e, chodzenie e, i zarabianie na tej aplikacji, jakby to można było powiedzieć. Dla Was zostawiam wnioski, czy chcecie się w to angażować, czy nie. Powiedziałem Wam jasno, jak to wygląda, pokazałem Wam, e, jak się chodzi, czym się je, jak można te buty po prostu wykorzystać efektywnie. Wszystko zależy od tego, czy ktoś chce chodzić, czy, czy ktoś chce szybko chodzić, czy ktoś chce biegać. Nie podałem Wam tej czwartej, tych butów uniwersalnych, bo dlatego, że one są o wiele droższe i ja w ogóle na nie nie zwracałem uwagi. Mam joggery, bo to mi najbardziej odpowiada. Zaczynałem od walkerów, udało mi się później je sprzedać i kupić sobie joggery. Ale mówię jasno i wyraźnie, że jeżeli ktoś nie chodzi szybko, to proponuję walkery. Jeżeli ktoś chodzi dosyć szybko, no to joggery. I tak to właśnie wygląda. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć.